Ty dorastałaś na naszych oczach. My cię poznaliśmy jako trzynastoletnią Roksanę Węgiel, która była dziewczynką.
Tak. Dokładnie.
I na naszych oczach dorosłaś. Ale czy ciebie nie wkurza to, że ludzie wciąż wytykają, w sensie wciąż cię traktują jak dziecko?
Wydaje mi się, że to, to się już zmieniło, też inaczej to funkcjonuje, kiedy ktoś mnie pozna i może mnie ocenić jako człowieka, tak, a nie postać publiczną.
Mhm. A nie przez ekran telefonu.
To zupełnie inaczej funkcjonuje. Ale jednak ym, myślę, że takim przełomowym momentem była premiera płyty trzynaście plus pięć.
Mhm.
Wtedy mnóstwo osób też było oburzonych, że ja tam mm, śpiewam o różnych, poruszam różne takie mm, też nie do końca grzeczne <laughs> tematy.
Mhm.
E, I myślę, że to, to było takim przełomem w kontekście e, zrozumienia mm, tego, że no już jakby ta trzynastoletnia dziewczynka to no ona po prostu dojrzała i zmieniła się na przestrzeni lat.
Mhm.
Wiadomo, że ja już nie, nie będę nigdy tą osobą, tą małą dziewczynką trzynastoletnią z The Voice Kids, bo to jest naturalne, że człowiek w okresie dojrzewania, każdy człowiek przechodzi diametralne zmiany, wszystko się zmienia, i myślenie, i wygląd, jakby chociaż, chociażby wygląd, e, wszystko, dosłownie, światopogląd, jakby też doświadczenia, które, które mnie ukształtowały, na pewno mają wpływ na to, że no musiałam szybko dorosnąć po prostu.
Mhm. Mhm. Wiesz, weszłaś do wielkiego świata, gdzie nagle ludzie, gdzie, gdzie byłaś w centrum uwagi, pojawiały się o tobie artykuły, ludzie śledzili każdy twój krok.
Tak.
Myślę, że do dzisiaj trochę tak jest, że fani e, śledzą te różne kroki, znaki, tak myślę, że też było przy Kevinie, jak wy się przecież poznaliście, oni doszli do tego, że to jest on po butach.
No. Tak, to był hit.
<laughs> Więc jakby ci twoi fani e, szli też przed, e, przez te wszystkie lata z tobą, ale jestem ciekawa, czy jest coś, co ci się nie podoba w show biznesie? Co doświadczyłaś, a, a co uważasz, że jest ogromnym minusem bycia w tym świecie?
Tak, jest. Jest, oczywiście. Szczególnie brak szczerości.
Mhm.
To, że każdy po prostu no, będzie chciał cię owinąć wokół paluszka, żeby tylko zdobyć twoje zaufanie, a później to perfidnie wykorzystać. I to jest najgorsze w tej branży. Ostatnio spotykam naprawdę wspaniałych ludzi i też staram się trzymać przy sobie y, takie dobre osoby, które są szczere, ale to jest rzadkość w show biznesie.
Mhm.
Ja mam swój team, z którym pracuję już y, sporo czasu i myślę, że się poznaliśmy w różnych sytuacjach.
Mhm.
Mm, I po prostu im ufam. Ważne jest, y, myślę, żeby zatrzymać taki, utrzymać taki zdrowy balans. Myślę, że przede wszystkim ważni są ludzie, którzy są w takim najbliższym towarzystwie, najbliższym gronie.
Mhm.
Mm, Także to nie jest łatwa branża, na pewno.